No dobry trening, tak? Dobry test. Zdecydowanie to jest bardziej korzystne dla zawodników naszych. Tym bardziej, że w gronie tego pierwszej drużyny mamy, mieliśmy dzisiaj bodajże pięciu. Potwierdza się to, co, co, co wielokrotnie mówię. Zawodnicy nasi potrzebują ścigania. Treningi są owszem czasami potrzebne, ale to jest ta, ta faza już sezonu, tym bardziej e, patrząc na to, czego potrzebują nasi zawodnicy, aby się ścigali e, i brali, nabierali tej pewności. Ja wiem, że to jest e, nudne, ale no nie ma innego kierunku.
No w porządku, gdzieś tam głupi błąd w pierwszym biegu i straciłem pozycję już. Potem atak też nie był do końca przemyślany, tylko jakoś tak na, na szybko i, i tyle. Ale ogólnie zawody ok. W jednym z wyścigów straciłem silnik i, i tyle.
No, dzisiejszy swój występ jestem gdzieś zadowolony z niego, bo dzisiaj poświęciłem trochę, żeby sprawdzić po prostu swój nowy silnik i, i jestem z tego zadowolony. Gdzieś pierwsze dwa biegi trochę em, no, źle dopasowaliśmy ten motocykl i, i ta, ta prędkość nie była zadowalająca, ale myślę, że trzy ostatnie moje wyścigi, no to były super, gdzieś ta prędkość była mega, że tak powiem. I, i starty myślę, że dobrze wyglądały, więc y, mam nadzieję, że, że to się przełoży na mecze ligowe.
W końcu, w końcu gdzieś możemy pojeździć, pościgać się, e, cieszyć się z jazdy przede wszystkim poprzez wygrane biegi. Także ja jestem bardzo zadowolony z tego.
No, myślę, że na, też mecz z Gorzowie pokazał, pokazał że, że każdy gdzieś nam tam może trochę bardziej już się lepiej wyszedł z tych swoich problemów. Niektórzy mają jeszcze trochę większe gdzieś. E, ja czuję po sobie, że, że z meczu na mecz jest poprawa. E, może gdzieś tam dużej ilości punktów nie zdobywam, ale, ale mam nadzieję, że niedługo już to, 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 ta moja poprawa będzie widoczna w ilości punktów, więc, więc robię wszystko, żeby było e, jeszcze lepiej.
Czy tutaj czarów nie zrobimy? Ci zawodnicy, którzy są jakby w, w drużynie pierwszej, czy brani pod tą, do tej drużyny, no to, no to jechali dzisiaj dobrze. Eee, kwestia jest, mówię, no, chwycenia tego rytmu startowego, e, doboru odpowiedniego sprzętu, no i to wtedy wierzę w to bardzo, że, że zacznie działać i przyniesie nam e, dobrą jazdę w meczach P G E Ekstraligi.